What's up?
To ja może się z tym zastanowię, jak sobie podręcznik wrzucę na netbooka.
Jurga, ja mam Inta. Jurga, na artylerzyście mam Inta plus 30, a teraz miałem plus 10, czyli jeszcze plus 20 będę musiał.
No tak, czyli będziesz mógł do 70 ładnie dociągnąć.
Do 65. Nie, do 70. Nie, do 65.
No. No jeżeli teraz masz 40, to... Aha, rzeczywiście do 65. Nie, no to ładnie.
Agility jeszcze będę miał plus 5, WSA nic nie wykupuję, BSA następne plus 10 do wykupienia. Od kurwy nędzy talentów do strzelania. No ale i tak jak dostanę karabin, jakiś muszkiet czy coś, to nie będę mógł z niego strzelać. Bo ten...
Czemu nie?
No bo on będzie wojskowy, nie będę mógł go zabrać poza jednostkę.
Aha, no to smutne w takim razie.
No, możesz zawsze wziąć i powiedzieć, że rezygnujesz, tak?
<laughs>
Wyprowadzić się do innego miasta.
Ale mam tutaj z talentów... Mam z tego ze skilla Trade Gunsmith.
Więc tak, bombardier
Rusznikarstwo.
Mhm.
Inta posiada maksymalnie na plus 10 do wykupienia. Tak, jak skończysz profesję. Więc do 70 to ty nie dociągniesz bombardierem.
Do 65.
No już się poprawiliśmy.
Do
65 wyrobię.
65.
41 dociągniesz, tak? A nie dociągniesz.
Do ilu?
45 to jest granica twoja górna. Bombardier.
Teraz, ale ja mówię w bombardierze.
Ale to się nie dodaje do tego, co już masz, tylko to jest do twojej początkowej.
Ja, Juri, wiem, ale mam 10 wykupione, a plus 20 do 45 to jest ile?
Jakie plus 20?
15?
Bombardier ma plus 10.
Inta?
Tak.
Ja widzę artylerzysta plus 30.
A to sprawdź na bombardier, nie artylerzysta.
A czym to się różni?
Bo to jest coś innego, tak?
Bo ja chciałem mieć na artylerzystę.
Tak jak rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, nie posiadam tamtych podręczników i nie chce mi się czytać tego w ogóle. Ani trochę. I mam w dupie tamtą profesję. I dałem ci profesję z dodatku Liber Fanatica, tak? Kompendium Bohatera.
Mhm.
I tu jest profesja bombardier. Są profesje, których ludziom brakowało po przejściu na drugą edycję.
Ja mam z karier Compendium, oficjalnego dodatku.
No oficjalnie dodatek możesz pocałować w oficjalny tył, tak?
Mhm.
Bo mnie on nie interesuje. Ja go na półce nie mam i nie będę się kombinował z tymi dodatkami.
Rozmawialiśmy na ten temat już dosyć dawno.
Mhm. Ja cały czas myślałem, Rapo, że ty mówisz o artylerzyście.
Więc tu
O tym kolesiu tutaj z podręcznika Career Compendium.
jak trzeba tytuł podręcznika dodatku fanowskiego nazwać, poza tym, że nazwałem go dokładnie tak, jak się nazywa i podałem ci linka do niego, tak? Więc jak mam jeszcze ci powiedzieć inaczej, że to jest właśnie tamto, a nie co innego?
No. Nie mam Libre Fanatika.
Dobra. Co jeszcze? Jarpen, twoja stuwa.
Odporność na choroby.
<laughs> Gdzie ty tu masz? Odporność na choroby.
Dokładnie.
Okej, jest wykupione.
Super, już sobie wpisuję.
To jest ten fanowski dodatek, jak widzę.
Tak.
Właśnie sobie przeglądam.
Jest to dzieło bardzo stare z naszej perspektywy zwyczaju. Oni to jakoś trochę po wyjściu drugiej edycji wydali, a troszkę później zostało na polski przetłumaczone.
Nie, no ja szczerze powiem, że dla mnie to dziwnie wygląda.
Ale że co, to jest dodatek fanowski, a przetłumaczony potem na polski, czy oficjalnie od Black Library?
To jest fanowskie.
To jest dodatek fanowski, a później przetłumaczony na polski.
Mhm. Rozumiem.
Nie, Rapo, bo mi się cały czas wydawało i pamiętam, że mi się wtedy też tak wydawało, że my cały czas mówimy o oficjalnym kompedium. No ale dobra.
Mel, nie mogę dyskutować z tym, co tobie się wydaje, tak?
Macie nagrania, odsłuchajcie. Będziecie wiedzieć.
No ale to było, wiesz, dyskutowane poza nagraniami.
Dyskutowali
Nie.
Aha.
i przed nagraniami.
Wszelkie gaduchy przed i posesyjne nagrywam.
Ale to było znacznie zanim zacząłeś nagrywać wcześniej.
A to możliwe. Mhm.
<clears throat> Ale no faktycznie, wiesz co, Mel? Bo my chyba żeśmy doszli do takiego wniosku, że Rapo ci proponował bombardiera, ale że będziemy to nazywać artylerzystą, bo ci się sama nazwa nie podobała.
Możliwe.
Ja się nie odzywam, bo nie wiem, więc...
Tak mi się wydaje. Bo często padało słowo bombardier, ale już nie pamiętam w jakim kontekście. I często też padało to, że ty chcesz, żeby to nazywać...
Wiesz, kwestia tego bombardiera to jest czysta semantyka i o to można by było się kłócić, co jest bez sensu, bo jedno i drugie jest równoznaczne praktycznie. W tamtych czasach było równoznaczne.
No ale systemowo widocznie nie jest.
Systemowo nie jest, bo artylerzysta jest z podręcznika, który w ogóle się w Polsce nie ukazał, tak?
Mhm.
I ja nie mam ochoty czytania tego podręcznika i wygrzebywania wszystkich zasad dodatkowych i odnośników do oryginalnych podręczników, w których są kolejne setki zasad odnośnie obsługi.
A jak ci wyszukam wszystkie zasady, to wszystko?
To znaczy, z tego co ci powiem, Rapo, to tam nie ma żadnych dodatkowych zasad.
Tutaj nie ma żadnych zasad praktycznie.
Ma tylko
Tutaj jest...
Ale mi się nie chce,
odniesienia do podstawowej wersji.
wprowadzając dyskusję do tego, co było już ustalone, tak, to do najważniejszych rzeczy.
Hmm?
Nie mam ochoty. Poza tym nie chcę mieć tego na dysku. Jest oficjalny, nieoficjalny dodatek i ten. No i jest bombardier, tak. Profesję przeglądałeś, powiedziałeś, że okej, może być to w ten sposób. Ja nie rozumiem, nagle wyskakujesz z tym artylerzystą.
No bo tak naprawdę, Rapo, jeśli ma być całkowicie szczery, to jest to samo, tylko różnią się stacy. Naprawdę, to tylko tym się różni.
No skoro jest to samo, no to w czym problem?
Ale nie, poczekaj, różnią się stacy, to po pierwsze.
Bierzesz
A poza tym wydaje mi się, że... No mi osobiście bardziej ten artylerzysta pasował, no ale jeśli się nie chcesz zgodzić, no zawsze mogę iść na balistyka, nie? Jeszcze jest taka opcja, chyba. Bo to nie jest duża różnica pomiędzy tymi dwoma.
Nie, jest, bo balistyk to jest od...
mechanicznie fabularnie.
Przeczytaj, co tam jest napisane. On się zajmuje konstruowaniem.
Ja wiem, od czego jest Yuri balistyka, od czego jest bombardier.
On się zajmuje konstruowaniem, przewożeniem oraz używaniem balist i katapult. Balistyk jest dowódcą obsługującym katapultę, zwykłych żołnierzy lub ochotników, których zadaniem jest ładowanie pocisków i ich wystrzeliwanie.
Wiem, Yuri, ja wiem.
A bombardier to jest...
No to zawsze kapitan może w swym rozkazie zmienić przydział, bo okazało się, że jednak tam brakuje więcej ludzi niż gdzieś indziej.
Mhm.
Nie, jeśli ma będzie więcej ludzi brakować, to będzie więcej ludzi w artylerii brakowało.